Ja miałem taką dziewczynę. Ona jarała dowcipy, ale miała jeszcze jedną cechę. Próbowała je uratować. Na przykład jest taki żart, szedł sobie garbaty, wywrócił się na plecy, zakołysał i zasnął. Żart taki sobie, ale ona chciała ten żart opowiedzieć znajomym, mówi: słuchajcie, słuchajcie, mam żart. Szedł sobie garbaty, wywrócił się i zasnął. Zgubiła w chuj ważny element w tym żarcie. Albo jest taki żart mój ulubiony, z tramwaju wychodzi kangur z zakrwawionym brzuchem i mówi: kurwa, torbę mi zajebali. I ona ten żart chciała opowiedzieć znajomym, mówi: słuchajcie, słuchajcie, mam żart. Z tramwaju wychodzi kangur z zakrwawionym brzuchem i mówi: kurwa, plecak mi zajebali. A tam nie było reakcji, bo moi znajomi nie znali oryginału tak jak wy. Więc ona próbuje ratować ten żart i mówi ham, ham. A może to był wielbłąd? Ale raz spaliła tak żart i tak go uratowała, że pokochałem ją jeszcze bardziej. Bo jest taki żart, wchodzi świnia do baru i mówi: whisky proszę. I ona ten żart chciała opowiedzieć znajomym, mówi: słuchajcie, słuchajcie. <laughs> Musiała każdy żart zapowiedzieć. <laughs> Mam żart. Wchodzi krowa do baru i skuma, że zjebała, nie? I patrzy na mnie i mówię: nie, nie, jedziesz dalej. Sam jestem ciekaw, co będzie. I ona mówi, i mówi, muszę się napić.